Dla aktorów nieformalnej grupy teatralnej działającej przy Wolsztyńskim Liceum zorganizowano warsztaty, na których przedstawiono im zasady technicznych środków animacji. Uczono ich m.in. zastosowania dźwięku na scenie.
Jest to grupa teatralna funkcjonująca pod nazwą Nieformalna Grupa Teatralna, która w ubiegłym roku, w czerwcu, zdobyła główną nagrodę na Międzynarodowym Festiwalu Teatralnym Malta 2001. Nagroda ta nazywa się Orfeusz 2001 i w związku z tym, że jest to młody zespół, forma tej nagrody, ubiegłorocznej nagrody, to są właśnie całoroczne warsztaty teatralne. Organizatorzy festiwalu zorganizowali nam cykl spotkań z różnymi ludźmi teatru. Akurat w ten weekend, czyli 15-16 lutego, przyjechał do nas pan Zbigniew Łowżył, który prowadzi teatralny zespół taki bębniarzy w Poznaniu przy Centrum Kultury Zamek i po prostu w ciągu 2 dni, w ciągu wczorajszego popołudnia i dzisiejszego przedpołudnia ma nas troszeczkę poduczyć, jeśli chodzi o bębnienie, w ogóle słuchanie siebie, o to, żeby zespół pulsował w jednym rytmie, żeby nauczyć siebie słuchać. Wczorajszy dzień rozpoczął się od chodzenia po złomowiskach i szukania sprzętu, no a dzisiaj próbujemy grać na tym, co znaleźliśmy. Ja myślę, że młodzież jest bardzo zadowolona z tych spotkań, mimo że dodatkowo ma zajęte w szkole 2 dni, czyli piątkowe popołudnie i sobotnie przedpołudnie.
Warsztaty, no myślę, że jakieś nowe doświadczenie, przede wszystkim właśnie z muzyką, z poczuciem rytmu, także z poczuciem czasu i no lepiej się rozumiemy, myślę też, więcej ze sobą przebywamy i myślę, że to nam służy.
Bardzo dobrze się bawimy, wiele rzeczy się, myślę, nauczymy w ten sposób i świetnie się bawimy przede wszystkim.
Ja jestem bardzo mile zaskoczony, to znaczy pamiętam zespół Teatru Wolsztyńskiego jeszcze z momentu, kiedy na finale Malty byłem na scenie i wspólnie z Esmą Redzepową graliśmy koncert i to była najbardziej rozbawiona grupa, która dała najwięcej witalności, poruszyła całą publiczność. Także jest tutaj mnóstwo młodzieńczej energii, ale też i sprytu, i takiej czujności, i talentu takiego, który nie był pielęgnowany, jeżeli chodzi na przykład o muzyczne działanie, bo to nasze spotkanie właśnie dwudniowe, właśnie półtoradniowe, a udało nam się zagrać kompozycję na rzeczach, które znaleźliśmy w Olsztynie, na rurach, na beczkach. Także uważam, że jest to początek dobry i że uda nam się zaprezentować to na Święcie Muzyki 22 czerwca w Warszawie na takim dużym korowodzie, paradzie muzycznej, która się będzie odbywała na Nowym Świecie i Krakowskim Przedmieściu. Także bardzo, bardzo fajna młodzież, świetnie się z nim pracowało i będę niecierpliwie czekał na następne spotkanie. Jest to jedna z moich metod pracy, dlatego że wiadomo, że młodzież nie ma, czy w ogóle instytucje nie mają środków na instrumentarium, ale to nawet nie tylko o to chodzi, to jest świadomy wybór, że szukamy instrumentów, z których można, przedmiotów, w których można wydobyć bardzo interesujące, naśladujące różne profesjonalne instrumenty brzmienia, ponieważ sam to robię na co dzień, jeżeli chodzi o swoje takie działania w muzyce, komponując do teatrów, również korzystam z takiego instrumentarium, nie tylko z komputera, nie tylko z klasycznego, także proponuję również to młodzieży, no i widzę, że oni się zarazili i będą szukać również dalej, także że zbudują sobie swój świat dźwięków z tego. Dziękuję.